Jeszcze na jedną rzecz wpadłem w ogóle, bo ja mówiłem często o tych ewolucyjnych uwarunkowaniach, że yy, bardzo ciężko nam zapolować na duże zwierzę, a bardzo łatwo na małe, nie? Czyli na zasadzie takiej, że małe zyski realizujemy. I teraz też człowiek ewolucyjnie, zadaję taką tezę, bo ja nie jestem naukowcem od ewolucji, ale zadaję, zadaję sobie takie pytanie na temat swojej własnej psychologii, bo cały czas ją analizuję, że też im więcej mamy, i to jest ciekawe, im więcej mamy, czyli na przykład mamy, widzimy zysk pięćdziesiąt tysięcy na rachunku, dwadzieścia tysięcy na rachunku, ale wcześniej rozrysowaliśmy sobie, że ten target nasz jest dużo, dużo większy, nie? I co się dzieje w naszej psychologii? Mamy już to i człowiek im więcej ma, i tak ewolucyjnie, tym bardziej boi się tego stracić, tym bardziej wyczuwa zagrożenia, tym bardziej y, zaczyna podsłuchiwać, czy ktoś tam się nie czai na jego majątek, czy ktoś nie chce zabrać mu tego królika, który upolował i to jest jego jedzenie, nie? W przypadku, kiedy ma straty, to ma wyrąbane, bo w sumie i tak jest w stracie, więc tych, tych jakichś dziwnych zagrożeń nie, nie ma i, u, i uwalnia się ten ewolucyjny mechanizm, wytrzymam, nie? A w przypadku posiadania chociaż małego zysku, to już wtedy kombinujemy. Nie stracić, nie, nie oddać, nie? I to się często pojawia na Zoomie i na Twitterze, kiedy ja miałem tutaj pięć baniek, nie, czy tam trzy miliony, spadło mi na półtorej miliona i ludzie bardziej przeżywali niż ja to, że miałem wcześniej trzy, a teraz mam milion, nie? I mi, mi to otwiera tak oczy, szczególnie te wszystkie live'y, że właśnie ludzie się na tym triggerują. Miałem milion, spadło mi na pół i ja pierdolę. A jakbym miał dwieście pięćdziesiąt i miałbym pięćset tysięcy, to byłoby zajebiście. A matematycznie jest to kurwa to samo, nie? I wtedy zastanawiam się, skąd ten mechanizm jest. I stawiam taką tezę, że to jest mechanizm ewolucyjny, gdzie nasz organizm ewolucyjny, znaczy nasz gatunek ewolucyjnie preferował gatunki, które tak jak psy jedzą, dorwały i szczekają na wszystkich, żeby nikt im nie zabrał, nie? I prawdopodobnie te psy, które broniły swojego jedzenia, przeżyły, bo nigdy nie były głodne, nie? Jak byłaby walka o pożywienie. I tak samo u nas, a ci, którzy nie bronili tego jedzenia, tylko powiedzieli, a dobra, masz stary, zjedz sobie, może ty bardziej potrzebujesz. Nie przeżywali, nie rozmnażali się, nie przekazywali tym, tych genów. Takie porównanie do idiokracji po, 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 nie, poniekąd, nie? I myślę, że to jest y, strach przed stratą czegokolwiek jest i, i dokładanie sobie myśli albo miliona pomysłów, kto może ci to zabrać, a może ten, a może ten, a może to zginie, jakby szybko zjeść muszę to, nie? Powoduje, że, że na rynku tracimy, nie? I, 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 jak, ja, i ja zastanawiam się, jak mam zrobić, żeby te ewolucyjne mechanizmy zlikwidować u siebie samemu, bo ja nie mówię o was, bo każdy musi o swojej psychologii oddzielnie pomyśleć, indywidualnie, ale ja myślałem o tym, dlatego jestem takim kretynem na czacie, staram się zajmować muzyką, jak puszczam analizę muzyczną, to fajnie działało.
Rafał.
Słuchałem muzyki, Zajmowałem czymś myśli, rynek leciał, było spoko. Gadam o głupotach, żarty robię jakieś, żeby tylko i wyłącznie nie uruchamiać swojej inteligencji, bo ona na rynku uważam, że mnie zniszczy w momencie utrzymania pozycji. Nie? Skończyłem wywód, tyle.
A właśnie, jaką muzykę lubisz?
Ja jeszcze tylko, ja jeszcze tylko chcę dodać, bo tutaj widzę, że dzieci na czacie się uruchomiły, yy, że ja jestem jakimś wazeliniarzem czy coś takiego.
A i tam lista moja była.
Ja powiem tak, Rafała szanuję pod względem y, teorii psychologii, bo też uważam, te, też uważam, mam podobne zdanie, jeżeli chodzi o pozycję, gram często przeciwko niemu i to mówię otwarcie, czy że mamy swoje zdanie i nie pogląd, czy po prostu podstawówki. Dzięki.
Ktoś napisał na czacie na YouTubie, dlatego pojechał tego typa, co triggerował tak. Nauczyłem się bronić, bo na przykład rok temu, jak zobaczycie moje, nie ma jak zobaczyć moich starych live'ów, to wchodziłem w dyskusję z takiej kultury, że tłumaczyłem, udzielałem się i tak dalej. Potem odpowiadałem, zobaczyłem, że to mi siada na psychę, nie? Że mam pozycję, która jest dobra, nie trzymam jej, wychodzę, nie? Potem drugi run był dużo lepszy, bo y, zrobiłem tak, że oddzieliłem sobie czat od Zooma, ale teraz zobaczcie ważną rzecz. Mnie te live'y i te runy nauczyły na temat własnej psychologii, więc jakby wy byliście mi potrzebni jako zwierciadło tego, co robię na rynku, do tego, żeby zrozumieć samego siebie, jak się zachowuję na rynku i jak informacja działa na mnie. Dzięki temu pierwszy run z czterystu tysięcy tam na sto tysięcy, bo straciłem trzysta koła, drugi run z czterystu tysięcy na pięćset, kolejny z miliona na dwa i pół miliona już w zysku, a teraz już jestem w mózgu w sobie pewne rzeczy poukładałem i jestem lepszy niż wtedy, uważam. Nie niedoskonały, bo nigdy taki nie będę, bo walczę ze swoimi ewolucyjnymi uwarunkowaniami, ale to mi pomaga. Mi na przykład ten live, ja wam powinienem płacić hajs za to, że tu jesteście i mnie triggerujecie, bo na przykład na pierwszych live'ach taki Janusz by, przy-, nie Janusz, tylko ten ziomek by przyszedł i powiedział: Rafał, a co jak stracisz? To ja mu wtedy <laughs> kulturalnie odpowiadałem, no na pewno nie stracę, bo założyłem to, to, to i to i to. W drugim, w drugim, i to był błąd, bo się triggerowałem, to mi zostawało w głowie, myślałem o tym i zamykałem, robiłem głupoty. W drugim runie robiłem już troszkę inaczej, że już albo go ignorowałem, a teraz idę na zwarcie. Przychodzi koleś, który siada mi na łeb i mówię, co ty kurwa stary odpierdalasz, wypierdalaj stąd, nie będziesz mi się triggerował, jesteś manipulantem i tyle. I prostuję. I mój mózg wyrzuca i atakuje i nic nie zostawia u siebie. I jestem chamski, ale to działa na moją psychologię, nie? Dzięki temu mogę wytrzymać lunę. Jak na przykład y, bywałem w stratach w długim trzymaniu jakiejś pozycji, to też nauczyłem się tego, że na początku dyskutowałem z ludźmi, ale to też mi wchodziło na banie, więc wolę się przejść, pójść na spacer, porobić coś innego, pograć w grę, po, po, posprzątać mieszkanie.
I wracam w momencie, kiedy, kiedy mam już normalną y, rozmowę. Ale mimo wszystko live trwa, jest nagranie, nikt nie może mi zarzucić, że czegoś ukrywam albo czegoś się boję, ale chronię swój mózg przed tym, żeby nikt mi na banie nie, nie, nie wsiadł. I teraz wam tłumaczę, jak to działa u mnie, bo ja o tym cały czas myślę, jak być lepszym w tym, co robię, nie? Tak jak zawodnik chce lepiej skakać, lepiej grać w piłkę, to ja też poprawiam swoje lepsze zrozumienie siebie, lepsze nastawienie i, i, i tyle. I mam nadzieję, że oglądając mnie przez ten czas, wy też jakieś wnioski dla siebie wyciągacie, bo to zostanie u was. Ja wam nic i tak nie daję, bo uważam, że mało daję, bo każdy powinien sam sobie to wyciągnąć, nie? Nawet nauka dla kogoś jak kopiuje, jakby nie skopiuje, wywiezie go na lunie, no to ja mogę powiedzieć, no stary, no ja mam tu zysk trzysta tysięcy dolców, a ciebie pięć razy wywiozło, bo robisz dźwignię razy sto, a ja shortuję szeroki rynek. Dobra, rozgadałem się, wiecie, jak ja wpadnę w monolog, to mogę długo, ale jak komuś się przydało to, co teraz powiedziałem, do rozkminiania swojego własnego ja, no to polecam jakby, bo ja nad tym myślę od dwudziestu sześciu lat i analizuję swoje zagrania, czym się kieruję, bo często mam rację co do makro i co do dużych eventów, na przykład jak konflikt Chiny, jak z Rosją. Dużo rzeczy jestem w stanie gdzieś tam przewidzieć historycznie, nawet jeśli nie trafię, to mam zakres czasowy, w którym coś powinno się wydarzyć bądź nie, nie? Bo zaraz ktoś wyciągnie, a przewidywałeś pucz w Rosji. Tak, przewidywałem przez czterdzieści osiem godzin, postawiłem na to, nie sprawdził się, zrezygnowałem. Dobra, koniec, bo ja, ja potrafię tak pierdzielić od, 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 od tego.
A ja mam takie